Chciałem coś pokazać, nie? 2,5 roku temu, 2 lata temu masowe zaawansowane zwyrodnienie w biodrach. Pół roku temu zrobili rentgena niecałe. To jest skleroza podwójna czy coś takiego, nie? No ta noga jest krótsza, to już pokazałem na filmach rok, 2 lata temu, parę centymetrów. Tą kość, co tu odstaje, też widać, nie? Ale jak stanę, jest noga krótsza, wezmę tę nogę i wyciągnę ją na siłę w dół, żeby stać równo nią. Ta kość się chowa. Teraz. Zobaczcie to tak. Tu. Tu jestem. Odstaje. Chowa. Możemy to zobaczyć. Zwisa. Chowa. Czyli tak wygląda, że noga jest równej wielkości, tylko wyskakuje w bok. Czyli starło tu ten, dlatego jest krótsza. Teoretycznie. Nie wiem, co tam na rentgenach wyszło, ale trzeba by sprawdzić to. Przebadać jeszcze raz. Noga od lat krótsza, ale wyskakuje w bok, chowa się. W zbliżonym tempie. Odstająca kość w dół, chowa się, wyskakuje. Widać? Chowa się, wyskakuje. No to się chowa wtedy. O. Tak jest w powietrzu. Widać? Naciągam do równo, chowa się. Mówiłem to lekarzowi, nie wiem, czy zwrócił na to uwagę. No nie pokazywałem z tego z chowaniem, ale miał rentgeny, chyba że rentgeny były sfałszowane. Nie można nic wykluczyć. Trzeba by sprawdzić wszystko. Spróbujemy to pokazać tak, żeby to było widać. Odstająca kość. Naciągam nogę w dół. Się chowa. Tak, żeby... O, stoję całymi stopami dwoma. Puszczam luźno. Noga się podnosi w powietrze. Kość odstaje.
To jest normalnie luźno. Noga jest w powietrzu te parę centymetrów. 3 czy 4, może 5. Teraz ją wyrównuję, naciągając znowu. Teraz stoję równo całymi stopami. Się schowała. Puszczam. Znowu wystaje. Zastanawiające, ale teoretycznie mówię. Ja to widzę tak, że noga może być, tu jest noga lewa, może być dobra, to jest biodro, tu wyskakuje, przez to się skraca noga. Wskakuje, wyrównuje. To jest taka chłopski rozum, ja nie jestem lekarzem, ani rentgenem, ani rezonansem, ale trzeba by to sprawdzić. Staram się straszną od jakiejkolwiek operacji.